Rozdział drugi. Narada w kawalerce szefa, carskie klejnoty, trzy tiary, co znaleziono w Tobolsku, brak wskazówek. Ciepły wiatr wydął firankę w oknie kawalerki pana Tomasza. Cicho syczał czajnik pełen gotującej się wody. Szef popatrzył w zadumie na zegarek. Nasz gość się spóźnia, zauważył z niepokojem. W tym momencie rozległo się pukanie do drzwi. O wilku mowa, powiedziałem i ruszyłem, żeby otworzyć. Michaił zdjął sportową kurtkę i powiesił na wieszaku. Odpiął kaburę z jakąś koszmarnej wielkości spluwą i powiesił obok. Wszedł do pokoju i wygodnie zasiadł w fotelu. Jego nozdrza zadrżały leciutko, gdy dotarł do nich zapach świeżo parzonej kawy. Obok fotela postawił walizeczkę. Czerwony odcisk na przegubie świadczył, że jeszcze przed chwilą miał ją przypiętą łańcuszkiem. Jak wypadła rozmowa z ministrem? Zapytał. Szef kiwnął energicznie głową. Minister wyraził zgodę, powiedział. Od 1 do 30 października mamy urlop. Gość uśmiechnął się szeroko, po czym wyjął z walizeczki cztery opasłe tomiki oprawione w skórę. Jak mogłem się zorientować, najcieńszy miał dorobioną współcześnie okładkę, a dwa posiadały zameczki na oko XVI-wieczne. Najciekawszy był najgrubszy. Jego grzbiet wzmacniała kapitałka wypleciona z cieniutkich czerwonych rzemyków. Położył tomy na rogu biurka. Oto panów honorarium, powiedział. Jak w mafii. Połowa z góry, reszta po wykonaniu zadania. Pan samochodzik kiwnął poważnie głową. Poprosimy teraz o szczegóły. Otworzył pierwszą z brzegu książkę i jego oblicze rozjaśniło się prawie mistyczną ekstazą. Nalałem gościowi kawy. Może to głupio zabrzmi, powiedział Michaił, ale jest takie lwowskie przysłowie. Najpierw pisz, potem licz. Znam je, powiedział szef, wyjmując z kieszeni wieczne pióro. Przybysz położył przed nami kartki papieru z umową wydrukowaną na laserowej drukarce. Ponieważ biorę panów na ten miesiąc na utrzymanie, uśmiechnął się czarująco, chciałbym dopełnić wszystkich formalności, także z urzędem skarbowym. Oto kontrakt. Proszę przeczytać i podpisać, jeśli nie budzi zastrzeżeń. Prosiłbym także o pokwitowanie na te cztery książki i piątą, którą zostawiłem przedwczoraj w ministerstwie. Pan Tomasz przeczytał swoją kopię umowy. Ja przeleciałem wzrokiem swoją. Podpisaliśmy jednocześnie. Poprosimy teraz o szczegóły, powtórzył pan samochodzik. Proszę bardzo. A więc po kolei. Po swojej abdykacji car Mikołaj II znalazł się w bardzo ciężkiej sytuacji. Został na rozkaz rządu tymczasowego uwięziony. Najpierw w carskim Siole pod Petersburgiem, potem dla uspokojenia opinii publicznej przeniesiono go wraz z najbliższą rodziną do Tobolska na Syberii. Rząd tymczasowy zezwolił członkom świty i służby, którzy wyrazili taką ochotę, na towarzyszenie byłemu władcy. Bagaże spakowane w największym pośpiechu zajęły dwa wagony. Przedstawiciele rządu tymczasowego sądzili, że biżuteria carska znajduje się w sejfach Ministerstwa Skarbu. Później jednak odkryto starannie zamaskowane sejfy w pałacu w Carskim Siole. Sejfy zostały oczywiście dokładnie opróżnione.
Czytałem o tym, potwierdził pan Tomasz. W sejfach Ministerstwa Skarbu znaleziono większość klejnotów koronnych. Michaił kiwnął poważnie głową, po czym podjął opowieść. Okres od abdykacji do mordu dokonanego w Jekaterynburgu można dość dokładnie prześledzić. 1,5 roku z życia zdetronizowanego władcy znalazło odbicie w pamiętnikach nauczyciela dzieci, zachowały się także dzienniki cara, carycy oraz dwóch księżniczek i następcy tronu. Dwie pozostałe spaliły swoje dzienniki w Tobolsku, obawiając się rewizji. No właśnie, wiadomo, że udając się na wygnanie, rodzina carska zabrała klejnoty prywatne. Z jednym wyjątkiem. Car zabrał koronę. Jak to? Zdumiał się pan Tomasz. Przecież korona carów, ta wykonana dla Aleksandra II, przechowywana jest nadal w skarbcu Ermitażu. Pański świętej pamięci ojciec próbował ją zrabować. Gdy przed kilku laty byłem w Leningradzie, po twarzy gościa przebiegł skurcz, w Petersburgu, poprawił się szef, widziałem ją. Michaił kiwnął poważnie głową. Zgadza się, ta korona pozostała w Petersburgu. Car natomiast zabrał ze sobą nieukończoną koronę. To znaczy, tak przypuszczamy. W każdym razie nie udało się jej znaleźć. Jaką nieukończoną koronę? Zdziwił się pan Tomasz. Firma Fabergé przyjęła w 1907 roku zlecenie na wykonanie kolejnej wielkiej korony. O, zdumiał się pan samochodzik, nie słyszałem o tym. Mało kto słyszał, uśmiechnął się gość, po czym wyjął z teczki kilka kartek ksero. Proszę, to odbitki z autentycznych dokumentów dotyczących kwestii zamówienia i rozliczeń pomiędzy carem a firmą. Pomyślałem, że pana jako historyka sztuki może to zainteresować. Szef przeglądał odbitki z wielką uwagą. 2,5 miliona rubli, zdumiał się. I to ma być wstępny kosztorys? Za 50 rubli można było kupić krowę. Taka rzecz musiała odpowiednio kosztować. Car to nie byle król europejski. Więc car przygotowywał koronę dla Aleksego. Oczywiście, wykonanie korony, zwłaszcza jeśli ma to być korona władcy 1/6 powierzchni zamieszkałych lądów planety, to bardzo złożone dzieło. Trzeba zgromadzić dużą ilość kamieni, a potem na drodze niezwykle starannej selekcji wybrać z nich kilkaset odpowiednich pod względem barwy, wielkości, kształtu i szlifu. To wyjaśnia cenę. Kilkaset? Zdziwiłem się. Korona carów, ta przechowywana w Ermitażu, składa się z ponad 2000 małych brylantów i kilkudziesięciu innych kamieni, odpowiedział Michaił. Najciekawszy jest rubin umieszczony na dolnym rancie nad czołem władcy, dodał pan Tomasz. Sposób oszlifowania spowodował, że jeśli patrzy się pod odpowiednim kątem, widać wewnątrz trójwymiarową czerwoną pięcioramienną gwiazdę. Michaił wzdrygnął się na wspomnienie tego szczegółu. W 1915 roku, podjął opowieść, car odebrał z firmy Fabergé koronę. Była jeszcze nieukończona, brakowało połowy kamieni. Nie wiemy, co stało się z nią później. Nie możemy wykluczyć, że zabrał ją ze sobą po abdykacji. W każdym razie nie zawadzi poszukać. Z trzech tiar, brylantowej, rubinowej i szmaragdowej, wypłynęły tylko dwie. Brylantowa tiara znajdowała się wśród klejnotów księżnej Włodzimierzowej, córki cara Mikołaja.
Żyjąc niemal w nędzy na wygnaniu, sprzedała ją brytyjskiej rodzinie królewskiej. Obecnie lubi w niej chodzić królowa Elżbieta II. Jest w niej sportretowana na starszych emisjach brytyjskich monet i na znaczkach pocztowych. Szmaragdowa tiara należała do siostry carycy Aleksandry, księżnej Elżbiety. Gdy wstąpiła do klasztoru, wniosła ją w wianie. Podczas I wojny światowej pod jej zastaw księżna zaciągnęła w dwóch bankach brytyjskich pożyczkę na sfinansowanie 4 pociągów lazaretów do przewozu rannych żołnierzy. Tiara na skutek problemów transportowych została u niej na przechowaniu. Bolszewicy zrabowali ją po zamordowaniu księżnej. Sprzedali ją na aukcji w 1921 roku, gromadząc pieniądze na dalszą wojnę z Polską. Zakupił ją anonimowy nabywca i dziś nie wiadomo, gdzie się ona znajduje. Prawdopodobnie posiada ją rodzina norweskich milionerów Van der Syftów. Mój ojciec szukał jej w ich pałacu, ale zdołał rozpruć tylko 2 sejfy z mało ciekawą zawartością. Rubinowej tiary nigdy nie odnaleziono. A skąd pewność, że zabrali ją ze sobą? Zapytałem. Z okazji Bożego Narodzenia 1917 roku w Tobolsku carowa pojawiła się w tamtejszej cerkwi z rubinową tiarą we włosach. Czy to pewna wiadomość? Zainteresował się pan Samochodzik. Mamy 4 niezależne relacje. Gość przez chwilę grzebał w teczce, zanim wydobył z niej krążek CD-ROMu. Rozejrzał się w poszukiwaniu komputera. Żadnego jednak nie znalazł. Potrząsnął pudełkiem. Mam zeskanowane dzienniki członków rodziny cara oraz masę prywatnej korespondencji. Książki wart, wszystko. 70 tysięcy stron maszynopisu. Mam nawet donos konfidentów CK. Jest w nich szczegółowy opis uroczystości. Mam też notatkę Jurowskiego do Lenina. Carobójca zaznaczył, że wśród klejnotów, jak to on pisze, pozyskanych, nie było rubinowej tiary. Nie odnaleziono również szabli paradnej cara. Jurowski nie wiedział chyba o nieukończonej koronie. W każdym razie nie wspomniał o niej. Liczba przedmiotów do odnalezienia rośnie, powiedział pan Tomasz. O tym nie było nic w umowie. Przypuszczam, że wszystkie są ukryte w tym samym miejscu, w razie czego przewiduję premię. I mają być ukryte w Tobolsku? Spytał szef. Przypuszczam, że w samym mieście lub w jego najbliższej okolicy. Car był bardzo przewidującym człowiekiem. Nie był pewien swojego losu. Sądzę, że pozostawił tam niewielki depozyt na wypadek, gdyby kiedyś miał tam wrócić. A raczej kilka depozytów. Niektóre odnaleziono. Car był przewidujący? Zdziwiłem się. Większość jego działań nosiła cechy... Twarz gościa stężała. Co wy wiecie, zagadnął. Oczerniała go propaganda przez 80 lat. Tymczasem jego zasługi dla światowego pokoju są ogromne. Na twarzy szefa malowało się zdumienie. Jakie zasługi? W gmachu ONZ stoi jego popiersie. Car był pomysłodawcą Ligi Narodów, ciała mającego być sądem międzynarodowym, najlepszym gwarantem pokoju na tej planecie. Zdziwiłem się, ale zauważyłem, że szef kiwnął poważnie głową. Zapomniałem o tym, powiedział ze skruchą.
Będziemy mieli jeszcze wiele czasu, by odkłamywać historię, powiedział Michaił. Noce w Tobolsku będą długie. Na razie wróćmy do tematu. W 1933 roku funkcjonariusze GPU, poprzedniczki NKWD, torturując miejscowego popa, dowiedzieli się o istnieniu skrytki w piwnicy domu handlarza ryb. Faktycznie, we wskazanym miejscu znaleziono dwa słoje, a w nich 154 klejnoty, w tym m.in. 100-karatową brylantową broszę carycy. Sądzę, że skrytek takich było więcej. Innymi słowy, mamy odszukać to, czego nie zdołali odnaleźć agenci KGB, wtrąciłem. Gość kiwnął głową. Myślę, że panowie są od nich inteligentniejsi. Przesłał nam promienny uśmiech. Parsknęliśmy śmiechem. Czy mamy jakiekolwiek wskazówki mogące ułatwić nam odnalezienie skrytki? Zapytał pan Tomasz. Czy też może mamy po prostu przeczesać całe miasto? Gość wzruszył ramionami. Niestety nie jest tego dużo, powiedział. W listach i pamiętnikach nie znalazłem dotąd żadnych nazwisk ani aluzji. Zresztą, gdyby tam były, KGB odnalazłoby tych ludzi i wycisnęłoby z nich resztę informacji. Rozumiem, szef kiwnął głową. Jeszcze parę kwestii formalnych. Pojedziemy razem do Tobolska, jeśli znajdzie się miejsce w panu w samochodzie. Dla mnie oraz trzech niedużych metalowych kontenerków. Z wyposażeniem. Z wyposażeniem, powtórzył pan Tomasz. 20, może 25 kilo każdy, wyjaśnił Michaił. Żaden problem. Na miejscu spędzimy około 3 tygodni. Tak, tydzień trzeba doliczyć na drogę tam i z powrotem. Miesiąc pracy łącznie z dojazdem. To tam są szosy? Zdumiałem się. I to jakie? Jeszcze car budował. 80 lat nieremontowane, ale ciągle jeszcze dobrze się trzymają. Bo o tych nowszych nie ma co wspominać. Przedzwonię. Umówimy się na konkretny dzień. Wstał i zaczęliśmy się żegnać. Po chwili zniknął. I co o tym sądzisz? Zapytał pan samochodzik. Sądzę, że niestety nasz miły gość jest obłąkany. Jemu się wydaje, że można od tak przyjechać do obcego miasta, strzelić palcami i wygrzebać z ziemi skarby, które przegapiło kilka pokoleń radzieckich poszukiwaczy spod znaku sierpa i młota. Przecież to niemożliwe. Nawet gdybyśmy dostali klucze do wszystkich piwnic, gdzie mogą być zakopane słoiki, to i tak nie zdążymy każdej przekopać. Ale te książki są autentyczne, zauważył szef. Z nabożnym wyrazem twarzy przekartkował jedną z nich. No tak, czyli wakacje na Syberii w towarzystwie szaleńca. Nie myśl, że on jest szalony. To po prostu myślenie sekwencyjne. Co takiego? Zdumiałem się. Dziury logiczne. Myślał o tym tak długo, że przestał zwracać uwagę na szczegóły. Bardzo mu na tym zależy. Ciekawe dlaczego. Zastanowimy się nad tym? Jeśli znajdziemy rozwiązanie tego fenomenu, może nam to pomóc w przyszłości. Sądzę, że podobnie jak Jerzy Batura, Michaił Derekowicz zamierza pójść w ślady ojca. Będzie krążył po Rosji i wydzierał okruchy jej skarbów. Spenetruje magazyny KGB, włamie się do willi mafiozów. Łupy ukryje w swoim wykutym w skałach skarbcu.
Po co jesteśmy mu potrzebni? Hrabia Derek był umysłem analitycznym, mistrz w planowaniu, ale niewiele swoich szaleńczych skoków wykonał od A do Z sam. Myślę, że posługiwał się wynajętymi fachowcami, od mniej lub bardziej mokrej roboty. Jego syn wyraźnie nie jest w stanie rozwiązać zagadki. Dlatego wynajął nas. To oznacza, że w planowaniu jest słaby. Tak samo postąpiłby jego ojciec. Nie brał się za to, na czym się nie znał. Wynajmował fachowców. A Michaił Derekowicz, trzeba mu przyznać, uderzył w najczulsze struny, klepnął stosik starodruków. Tu mi się właśnie coś nie zgadza, powiedziałem ponuro. Ile te książki mogą być warte? Pan Tomasz zamyślił się. Podobne do tych po kilka, może kilkanaście tysięcy złotych. Fakt, że te są unikatami, podnosi oczywiście cenę. 500 000 za całość? Podsumowałem. Za wszystkie? Kto wie, jeśli mają oprawy z epoki i są one bogato zdobione, niewykluczone, choć sądzę, że trochę mniej. A ile może być warta rubinowa tiara? Rubiny ostatnio potaniały. Szef pokręcił głową. Fabergé to klucz do poznania ceny. Bogaci snobi dostają kota, gdy słyszą tę nazwę. $1 000 000? Raczej mniej. Trudno mi powiedzieć. Trzeba by zapytać jubilera specjalizującego się w antykach. Ośmiokrotne przebicie. Ale jeśli nie znajdzie, bardzo dużo straci. Nadal coś mi tu nie gra. Co gorsza, odnalezienie skrytki będzie fizycznie niemożliwe. Trzeba będzie mu to delikatnie uświadomić, uśmiechnął się szef. Teraz czy później? Spytałem. Dawno już nie byłem na Syberii. Zresztą może na miejscu natrafimy na jakiś trop. Tego się obawiałem, mruknąłem. Pamięta pan, szefie, jak szukałem tropów na Araracie? I co się stało? Musiałem się uczyć kraść wielbłądy. Pan Tomasz usiadł na parapecie i popatrzył w dół. Po rynku snuli się turyści. Między nimi ciągle widać było niewysoką postać chłopaka ubranego w sportową kurtkę. Szedł wzdłuż witryn sklepowych. Chyba oglądał wystawy. Odprowadziłem go wzrokiem.